Słuchajcie, przy grzaniu klimą jest tak na tym teledysku. Jest tak ciepło. Piękne niebo. Wszystko jest super. Dzisiaj słoneczko świeci. Zaczynamy kolejny film o ogrzewaniu klimą. Chociaż dzisiaj to bardziej by trzeba było chłodzić. Teraz tak, na szybciutko w odpowiedzi na kilka tam pytań pod filmami. Słuchajcie, cały czas w każdym filmie mówię, że mam salon 60 metrów. 6 metrów 40 centymetrów wysoki. Pytacie mnie o wentylator przy suficie. Dlaczego, po co i do czego służy? Znaczy, klima jest od tego roku dopiero, a tak naprawdę wentylator ma już 3 lata i służył do mieszania powietrza w upały, bo jednak jest ciepło czasem, nawet w takim domu. I tak naprawdę głównym jego założeniem było mieszanie powietrza w zimie, ponieważ z centralnego ogrzewania tego powietrza ciepłego było tam masę pod tym sufitem. I słuchajcie, on nam po prostu te powietrze stamtąd wygania, tak? Czyli w zimie, gdy graliśmy centralnym, to zrzucaliśmy tak jakby to powietrze spod sufitu w dół i naprawdę było to odczuwalne. Przy klimatyzacji nie ma takiej potrzeby, wręcz przeszkadza klimie. A więc od kiedy jest klima, jest nieużywany. Prawdopodobnie zniknie za jakiś czas i pojawi się jakiś wielki żyrandol. No bo jak jest taki sufit, to trzeba to wykorzystać. Słuchajcie, do grzania klimą otwarta przestrzeń jest najlepsza i to nie podlega najmniejszej dyskusji. U mnie to jest, jak to lubię jeden komentarz pojawiający się pod każdym filmem, stodoła, klima w stodole. A więc od dzisiaj te filmy to będzie po prostu o ogrzewaniu stodoły klimą, tak? Dziękuję autorowi za podrzucenie tak trafnego komentarza. Jedna rzecz. Jeżeli już macie dom, no to już nic z tym nie zrobicie, ale jeżeli budujecie dom, to zwróćcie uwagę na coś, na co się kiedyś zwracało uwagę. To jest 220-letni dom i ktoś go wybudował mądrze, ponieważ on stoi ustawiony przodem idealnie na południe. Czyli w tym momencie mam darmowe ogrzewanie domu. Klima się wyłączyła, bo nie ma potrzeby grzania, bo przez okna, które ja mam wielkie, wpada mi teraz tyle słonka, że mam w tym domu za darmo ciepło. Naprawdę. I to jest odczuwalne. Czy miałem centralne ogrzewanie, czy mam teraz klimę, było czuć różnicę, że słońce bezpośrednio nagrzewa dom. Oczywiście, nie każdy z Was może dom postawić idealnie na południe, ale wiecie, ja mam dużo okien z tyłu, też takich dużych. No ale mi już nie zależało, wiecie, bo dom jest ocieplony, ale jeżeli budujecie dom i zwracacie uwagę na energooszczędność tego domu, to nie dawajcie dużych okien od północy, bo to zawsze się dom najbardziej wychładza. Nie dawajcie od wschodu, tylko dawajcie sobie od zachodu i od południa, tak? Wtedy macie darmowe ogrzewanie domu i wtedy te rachunki można w taki prosty sposób obniżyć. Wiecie, kiedyś nie było mega technologii za 35 tysięcy, nie było fotowoltaiki, nie było klimatyzatorów i ludzie myśleli o takich rzeczach, a ostatnie lata w tym nowoczesnym budownictwie się o tym zapomina, bo po prostu wiecie, kupujecie, bach, płacicie i ktoś wybuduje i idzie dalej do następnego domu, tak?
Wydawajcie mądrze kasiorę, pamiętajcie. Dobra, pytacie mnie jeszcze o wentylację i o panele na dachu. Słuchajcie, co do wentylacji. Ja mam zwykłą grawitacyjną. To jest 220-letni dom, oczywiście po generalnym remoncie. I on nie ma takiej wentylacji, wiecie, za 20 tysięcy, za 30, jak niektórzy z Was piszą albo pytają o jakieś tam porady. Ja mam zwykłą wentylację, ona się sprawdza świetnie. Nie mam grzybu na ścianach, grzyba, przepraszam, nie mam zaparowanych okien w zimę. No wiecie, no myślę, że normalnie działająca wentylacja grawitacyjna daje sobie radę, nie marznę. Po pierwsze, nie ciągnie mi od okien zimno, jeżeli słyszę takie głupoty, a czytam na forach związanych z ogrzewaniem, że bez rekuperacji to jest w ogóle, wiecie, katastrofa, tak? No, katastrofa to jest dla tych, którzy to zakładają i wam takie rzeczy piszą na tych forach właśnie. Bo jeżeli zrobicie grawitacyjną, no to co? Przyjdzie pan Wiesiu, wymuruje komin, wentylację wam wyciągnie i tyle. Ile was to będzie kosztowało? 3,5 tysiąca? A za rekuperację dacie 35. No i kiedy wam się ta rekuperacja zwróci? Jak kiedykolwiek się może zwrócić? No nie wiem, czy można w domu przeliczać wszystko na to, żeby się zwracało. Powiem tak, ja rekuperacji nie założę, mimo że mnie na nią stać, nie założę jej nigdy, ponieważ uważam, że nie jest to warte wydania 35 tysięcy. Lepiej te 35 tysięcy wydać na dzieci. Wiecie, kupić im lepsze buty, lepszy samochód sobie kupić, pojechać na wakacje do Turcji. Dobra, przesadziłem z tą Turcją do Chorwacji. Myślę, że można te pieniądze ciężko zarobione, albo lżej przez niektórych, spożytkować inaczej. Nawet kupić lepszy odkurzacz. Co do fotowoltaiki, na razie nie mam. Prawdopodobnie pojawi się na wiosnę, ale zobaczymy jeszcze, czy w tym roku, czy za rok, bo jeszcze mam tam jakieś inne plany remontowe, poważniejsze uważam niż fotowoltaika. Też nie, jak założę fotowoltaikę, to nie założę dużej. Słuchajcie, 3000 kW na dachu to jest to, co zużyje ta klima maksymalnie przez cały sezon grzewczy i chłodniczy, więc nie ma sensu inwestować więcej. 3000 na dzień dzisiejszy w... Poczekajcie, wyłączę wentylator, bo on cały czas sobie tam chodzi pod tym sufitem. 3000 kW to jest wystarczający zapas energii. Ja nie muszę, wiecie, oszczędzać i nie płacić za prąd w ogóle, tak? Bo i tak za niego płacę od całe życie, od kiedy płacę rachunki sam. Więc nie robi mi to różnicy, czy płacę, wiecie, 150, czy będę płacił 250. Jeżeli miałbym ogrzewanie tą klimą za darmo, to jest petarda, tak? Jak najbardziej. 3000 kW kosztuje w tym momencie 12 tysięcy złotych, państwo dofinansowuje 5, no to mamy Z 12 robi nam się 7 i tysiaka chyba zwracają w podatku, no to jest 6 tysięcy. 6 tysięcy dać za fotowoltaikę na dachu to są normalne pieniądze, które Wam się zwrócą tak naprawdę w ciągu roku. Ale założenie fotowoltaiki za 50 albo 60 tysięcy to już jest dla mnie głupota. No chyba że ktoś z Was ma takie zużycie i musicie mieć taką. Ale ja zawsze mówię, że na pieniądze się pracuje lżej albo ciężej. Ale trzeba 3 razy przemyśleć, na co je wydajemy, bo wiecie, ci wszyscy instalatorzy, oni was i mnie naciągają w butelkę pod wieloma względami. Ja tutaj mam jeden split, tak? 7,2 kW. A wiecie, gdzie miał wisieć split? Miał wisieć jeden tutaj, drugi miał wisieć tutaj, trzeci miał wisieć tam nad stołem, 3 3,5 kW tylko w tym salonie. I oczywiście 3 na reszcie domu jeszcze, czyli razem 6. I przyjechał pan instalator i mi wmawia, że to będzie za mało, że ja tego domu nie ogrzeję. No to jak to jest, że przy 1,5 stopnia na minusie ja tutaj siedzę w spodenkach bez koszulki, mam 20, prawie 4 stopnie. No po prostu gościu, wiecie, szuka frajera, którym go sfinansuje mu 18 tysięcy, wiecie. Ja jeżdżę Audi, jak już mówiłem w tym filmiku, i on pewno też chce jeździć Audi. Ja rozumiem, że on musi na nie zarobić, ale nie nabijajmy ludzi w butelkę, bo jeżeli jeden agregat daje radę, to po co by mi było te 6 kolejnych, 5, przepraszam. Więc pamiętajcie, wydawajcie pieniążki z głową. Pozdrawiam serdecznie. Dobra, a teraz troszkę o zużyciach energii, bo to każdego interesuje. Na razie mamy, jak wiadomo, ciepło i bardzo ładnie to widać na wykresie. Tak spada zużycie prądu w grzaniu klimatyzacją domu. Czyli w momencie, gdzie tam mieliśmy... Tutaj mam jeden dzień z zaniżonym zużyciem, ale one tutaj było na poziomie 19 tak naprawdę. Problem z Wi-Fi i stąd nie zliczyło mi tego zużycia tak trzeba. Ale mam drugi podlicznik, na którym sobie to przeliczyłem i to było 19 i tam 4 dokładnie. I od kiedy mamy ciepło, słuchajcie, cały ten tydzień dom się wiadomo wygrzewał od słonka, no i to zużycie spada. Dzisiaj już jest ten bardzo niski 8 kWh na ten moment, tak? Słuchajcie, od początku miesiąca klima zużyła 384 kW, plus dodajmy tam, nie wiem, 10 kW na te pomyłki z powodu Wi-Fi. No to mamy 194, zostały nam 2 dni, a więc przekroczymy 400 kW na ogrzewanie 160 m2 domu. Oprócz tego, że dni są bardzo ciepłe, to nocki niestety są na poziomie 3,5 stopnia, a więc słuchajcie, no nie jest to taka temperatura już niska, jednak ten dom przez noc się bardzo wychładza. A co do kosztów, no słuchajcie, no co tu dużo liczyć, bez rzucania pieniędzmi w dzisiejszym filmiku, no to jest 200 zł tam z groszami, tak? A więc jak na razie zużycia są takie, jak przewidywałem, więc cały czas polecam. A to się dzisiaj rozgadałem na całego. Dzięki za oglądanie. Jeżeli możecie, to zalajkujcie film, albo tak, albo tak, ocena należy do Was. A dla tych, co narzekają, że nie widać w moim domu w ogóle tego, że on jest w bali, no to widać tutaj w przejściu do pokoi i trochę, że jest drewniany, widać na sufitach. Pozdrawiam, do następnego filmu.